Jest w orkiestrach dętych jakaś siła i o tym mogliśmy się przekonać w niedzielę. W Parku Świętojańskim zagrała Orkiestra Dęta Grocholice Bełchatów. Orkiestra jest kontynuatorką orkiestry działającej w Grocholicach w latach przedwojennych i powojennych. I proszę sobie wyobrazić, że pierwsza wzmianka o orkiestrze jest datowana na rok tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. Jest siła w orkiestrach dętych.
Ale, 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 ale to był finał długiego weekendu sierpniowego. Nie chwaląc się, długi weekend z Miejskim Domem Kultury w Radomsku w tym roku naprawdę był mocarny.
Piątek był rockowy.
Rockowy. Przyznam się, że jak ja wróciłam do domu, to jeszcze długo, długo, długo myślałam o tym, co też w tej sali kameralnej się wydarzyło. Młodzi ludzie pełni pasji, energii. No, dodaje to skrzydeł.
Oczywiście to był koncert, który zakończył warsztaty muzyczne trwające praktycznie cały tydzień, ale wystąpiły również trzy zespoły, które się zawiązały. To młodzi, wspaniali ludzie z Radomska, śpiewający, grający na różnych instrumentach. No naprawdę jest siła i moc. Rock and roll żyje.
Miejmy... O tak, i o ile młodsi się poczuliśmy, nieprawdaż, panie dyrektorze?
Prawdaż? To był piątek, a w niedzielę?
A jeżeli państwo teraz patrzą, co tam się wydarzyło, proszę zwrócić uwagę na koszulkę dyrektora.
Tak, to kultowa koszulka. Yy, zacząłem tak koncert tymi słowami i chyba mogę teraz powtórzyć, że jako stary rock'n'rollowiec <laughs> mogę tak powiedzieć, że naprawdę jest siła w radomszczańskiej młodzieży, wspaniali młodzi ludzie, a ta koszulka to koszulka zespołu A F T dwa. Zaznaczyłem, że ona jest starsza od niektórych uczestników warsztatów muzycznych w naszej placówce. No dobrze, ale tyle piątek, a niedziela?
Tak, a jak już przy innym pokoleniu jesteśmy, to w niedzielę w naszej sali kameralnej wystąpił chór Romantika i cała sala śpiewała razem z chórzystami. To było piękne niedzielne popołudnie. Coś dla starszych, coś dla młodszych i tak się toczyło to wszystko przez wszystkie sierpniowe dni.
I oczywiście w poniedziałek, o tym już mówiliśmy, Orkiestra Dęta Grocholice. Dziękujemy bardzo za to, że orkiestra przyjechała do nas i wystąpiła dla radomszczan odpoczywających, wypoczywających w naszym pięknym Parku Świętojańskim. No dobrze, to tyle o tym, co było, a co będzie oczywiście w programie.
Dzisiaj będzie teatralnie, poetycko, filmowo, ale szczegóły za chwileczkę.
Do wysłuchania programu zapraszają Wojtek Pachuta, Sebastian Pierzchalski, Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Witamy.
O tym, że każdy śpiewać może, już wiemy, ale czy każdy pisać może? Jest z nami Aneta Bus i mowa oczywiście o konkursie literackim imienia Janusza Różewicza.
Dokładnie tak. No okazuje się, że każdy może pisać również.
Chyba każdy w życiu napisał chociaż jeden wiersz.
Oczywiście jeden wiersz, tak.
Pani Jolu? To tam to cała szuflada <laughs> czeka na odkrycie.
To zosta- zostanie moją słodką tajemnicą, panie dyrektorze.
Ja tylko powiem, że w tym roku mamy trzynastą edycję tego konkursu,
Mhm.
Nie pechową.
Nie pechową.
ale nie pechową. Bym powiedziała nawet, że chyba będzie szczęśliwa, ponieważ już w tym roku więcej nam wpłynęło oczywiście zestawów prac. Mamy ich w tej chwili około siedemdziesięciu.
Mówimy wpłynęło, ponieważ termin minął dwunastego sierpnia.
Wpłynęło, tak, dwunastego, ale liczy się jeszcze data stempla, więc czekamy, bo myślę, że jeszcze jutro jakieś prace do nas wpłyną.
Data stempla pocztowego. Przybijamy stempel.
Ale może zdradźmy, kto je będzie oceniał.
Prace będą oceniać pani Beata Anna Symołon, Natalia Wawrzyniak, laureatka ubiegłego rocznego konkursu i dyrektor Miejskiego Domu Kultury pan Krzysztof Zygma.
Już nie mogę doczekać się.
A ja jestem bardzo ciekawa.
Wieczory przygotowane na czytanie poezji.
Bardzo ciekawa jestem.
Ja tylko chciałabym powiedzieć, że w tym roku prace wpłynęły do nas, że tak powiem, z całej Polski, między innymi z Sosnowca, z Augustowa, z Warszawy, z Krakowa, z Brodnicy, z Suwałk, z Elbląga. No i oczywiście mamy również prace, które wpłynęły z Niemiec, z Wielkiej Brytanii oraz Kanady.
A ja tylko dodam, że powrócę do pracy laureatki z ubiegłego roku, czyli pani Natalia oczywiście ma już tomik wierszy przygotowany przez nas, wydany. Odbyła się premiera. Natomiast w tym roku do wierszy pani Natalii muzykę komponuje nasz radomszczanin Włodek Knaś. To będzie widowisko słowno-muzyczne. Nad tym widowiskiem już pracujemy. Oczywiście premiera w trakcie tegorocznego festiwalu Trzy razy Różewicz.
Tak. Anetko, dwunastego sierpnia minął termin nadsyłania prac.
Do pierwszego etapu, zgadza się.
I tak, i co dalej? I co dalej?
I teraz ja jestem, że tak powiem, zobowiązana rozdać te wszystkie zestawy naszej szanownej komisji. Komisja ma niewiele czasu, żeby przeczytać i zdecydować, kto wchodzi do drugiego etapu. Do drugiego etapu wchodzą trzy najlepsze prace, zestawy prac.
Mhm.
I tutaj termin jest do szesnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeszcze w kwestii organizacyjnej to chcę powiedzieć, że prace, które zakwalifikują się do drugiego etapu, autorzy posługują się tym samym godłem i tutaj muszą przysłać maksymalnie pięćdziesiąt utworów, żeby powstał tomik.
Czyli już taki gotowy tomik, wiersz.
Tak, dokładnie tak.
I później jury szanowne
Szanowne, oczywiście, wybierze laureata.
wybierze laureata, którego poznamy w trakcie tegorocznego festiwalu, czyli pod koniec listopada.
Tak. Ja tylko przypomnę, że nagrodą główną jest oczywiście wydrukowanie tomiku autora w ilości pięciuset egzemplarzy.
Ja myślę, że taką już naszą tradycją stanie się to właśnie, że do jury kolejnego konkursu będziemy zapraszać laureatów i również nie będziemy zapominać o ich wierszach, czyli o tomiku, do którego też będziemy powracać przy okazji kolejnego festiwalu Trzy razy Różewicz.
W różnej formie, bo niekoniecznie muzycznej.
W różnej formie, niekoniecznie muzycznej.
Niekoniecznie, dokładnie.
To będzie widowisko słowno-muzyczne, bo tak naprawdę te wiersze będą czytane na tle muzyki jazzowej.
A widowisko też będzie miało odniesienie do wszystkich braci Różewiczów, także zadbamy o to, żeby zapraszamy.
Mhm. Już teraz serdecznie zapraszamy. Pracujemy nad festiwalem i co możemy jeszcze powiedzieć o osobach piszących, że każdy pisać może.
Z jakim skutkiem to się okaże.
Dokładnie, ale to już nam przekaże nasza szanowna komisja.
U pana dyrektora pewnie też całe szuflady wierszy.
Tak, jeszcze nieopublikowanych. <laughs> Czekają na swój dzień, swoją godzinę. Tak, czekają.
To może w następnym konkursie dyrektor już jako uczestnik. Nie?
Oj, chyba nie.
<laughs>
<laughs> Chyba nie. Jeszcze za wcześnie, jeszcze za wcześnie.
Dobrze.
Muszę trochę popracować.
Nie, to by było niezgodne z regulaminem.
To by było niezgodne z regulaminem.
Taki żarcik tam.
To był żart pani Joli, a naszym gościem była Aneta Puls, Miejski Dom Kultury w Radomsku.
Dziękuję bardzo.
W naszym studiu Marta Renik. To już ostatnie chwile, kiedy Marta jest zamknięta w pomieszczeniu, było zaraz hyc i należaczek.
dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej.
I cóż tam się będzie działo?
<laughs>
O, wtedy już będzie ciemno.
Dlatego o dwudziestej pierwszej, a nie jak było poprzednim razem po dwudziestej drugiej.
Tak. O dwudziestej drugiej.
Musimy dostosować się do słoneczka.
<laughs> Do księżyca.
Do księżyca bardziej.
I spadających gwiazd, bo teraz, drodzy Państwo, lecą Perseidy.
Tak.
I to jest ostatni moment, kiedy można to złapać.
No dobrze, to pani Marta siedzi na leżaku. No i co tam pani ogląda, pani Martusiu?
Oglądam Koniec świata, czyli Kogiel, Mogiel
No właśnie.
Koniec świata.
cztery.
Noc spadających gwiazd, ale pięknie. Na poważnie? Koniec świata?
Koniec świata, tak, bo wszyscy bohaterowie tej znanej serii spotkają się w jednym miejscu. Światło dzienne ujrzą długo skrywane zdjęcia, także będzie wielki Kogiel, Mogiel, a dla rodziny Wolańskich i Solskich chyba już koniec świata.
I oczywiście przypomnijmy, że w tym roku kino na leżakach w Parku Świętojańskim.
Dokładnie na placu w Parku Świętojańskim, punktualnie o godzinie dwudziestej pierwszej na naszym ekranie wyświetlimy film, a Państwa zapraszamy na leżaki.
I ja tylko jeszcze przypomnę, że jutro w naszej sali kameralnej, czyli w piątek, Filmy Kingi Dębskiej.
Tak. Kingi Dębskiej, Zupa Nic oraz Moje córki krowy.
Startujemy o?
Startujemy o godzinie siedemnastej, a Zupa Nic o godzinie dziewiętnastej. Zapraszamy na spotkanie z Kasią i Martą, dwiema siostrami. Jest to komedia o więzach rodzinnych, całe perypetie. Naprawdę bardzo zapraszamy i zachęcamy do spędzenia czasu w naszej sali kameralnej z filmami Kingi Dębskiej.
Ja się tak zastanawiam, bo wcześniej mówiła pani Kogiel Mogiel, teraz zupa nic. Chyba pani Marta przechodzi nam z kina do kuchni.
Do kuchni, tak. <laughs>
<laughs> Czyli od września porady kulinarne Marty Renik. Póki co Kinopasja.
Oj, oj, oj. <laughs>
<laughs> Póki co Kinopasja. Serdecznie zapraszamy do naszej placówki i oczywiście do Parku Świętojańskiego.
I zajawka jaka dziś?
Dzisiaj, a może dzisiaj zrobimy inaczej, bo również w sobotę dwudziestego sierpnia zapraszamy na retransmisję koncertu Andrzej Rieu i tutaj zachęcamy również do udziału w tym wydarzeniu. Posłuchajmy.
Andre Rieu is back with a brand new summer concert. Straight from Maastricht. Enjoy a happy magical evening. Come and join the party. Happy days are here again.
Zakończył się dwudziesty szósty Międzynarodowy Festiwal Szekspirowski. Na tym festiwalu obecna była Anna Rakowska, która jest naszym gościem. Halo, halo, słyszymy się?
Dzień dobry, tak, słyszymy się.
Dzień dobry, witamy.
Mamy tam swoich ludzi.
Mamy swoich ludzi wszędzie. Mamy swoich ludzi, ale powiedzmy, Jolu, dlaczego swoich ludzi?
Bardzo mi miło.
Bo Ania Rakowska, aktorka, od jakiegoś czasu mieszka w Radomsku, chociaż z tym mieszkaniem, jak ja obserwuję cię na Facebooku, to to jest, ja nie wiem, kiedy ty masz czas na to, żeby tutaj chociaż troszeczkę pobyć, bo całe wakacje w trasie.
Tak, tak.
Czyli teraz gdzieś również w podróży. Na Podhalu, gdzieś, gdzieś, gdzieś w Polsce, tak?
Na trasie, na trasie z Podhala, tak, akurat taki wyjazd wakacyjny, ale rzeczywiście, jak Państwo wspomnieliście, no ciężko mi usiedzieć w jednym miejscu, taka specyfika zawodu.
Mhm.
Ale, ale złapiemy cię, bo wystąpisz u nas w ostatni weekend sierpnia.
<laughs> Tak.
Bardzo się cieszymy, do tego wrócimy, ale teraz słów parę.
Ja również.
A teraz może słów kilka właśnie o festiwalu. Ja żałuję, że nie udało mi się w tym roku wybrać do Gdańska.
Mhm. Mhm.
Hamlet, Medialny, żałobny muzykal, teatr tańca, projekty z pogranicza różnych sztuk, spektakle z Włoch, Danii, Kalifornii, Czech, Norwegii, Polski.
Mhm.
No mówiąc krótko, między niebem a sceną.
A ziemią? <laughs> Jak tam było?
Dokładnie.
Opowiadaj.
<laughs> Już, już po burzy, <laughs> bo też jeden z podtytułów naszego, naszej edycji to było Po burzy, znak zapytania, także już jesteśmy świeżo po burzy.
No właśnie tak.
Rzeczywiście dużo się działo, było to, była to bardzo bogata edycja, bardzo różnorodna. Pierwszy raz pod nową dyrekcją, czyli Agata Grenda, nowa dyrektorka Teatru Szekspirowskiego, postawiła właśnie na różnorodność tego festiwalu, żeby każdy mógł tam znaleźć coś dla siebie, czyli właśnie i teatr, i taniec, i multimedia, i połączenie różnych gatunków. I myślę, że to była edycja bardzo udana, dlatego że mm, sprawna organizacja przełożyła się na taką e, fajną atmosferę w zespole, na to, że naprawdę mogliśmy się cieszyć organizacją tego festiwalu, mogliśmy uczestniczyć w tych wydarzeniach. E, Zespół jest w ogóle cudowny. Mam właśnie od czterech lat przyjemność pracować przy organizacji tego festiwalu. Czyli oprócz tego, że jestem wielką fanką Szekspira i, i sama pracuję na, nad jego twórczością na scenie, tak, to, to oprócz tego jeszcze można powiedzieć, moim nowym doświadczeniem jest praca przy organizacji wydarzeń kulturalnych.
I o tym za chwilę również powiemy.
Jest to dla mnie niezwykle ważne doświadczenie, że jako artystka mogę też doświadczyć tej pracy po drugiej stronie, jak to wygląda od strony organizatora i jakby uczestniczę w tworzeniu sztuki od wielu, wielu stron i aspektów. Mam taki większy ogląd tego wszystkiego, co się tam dzieje.
Mówisz, że to, że był różnorodny ten festiwal, każdy znalazł coś dla siebie, a co ty dla siebie z niego wyniosłaś?
Mhm. Ja wyniosłam kolejne nowe doświadczenie, ponieważ muszę się pochwalić, że w tym roku dołączyłam do Polskiego Towarzystwa Szekspirowskiego i zgłosiłam się do komisji przyznającej specjalną nagrodę, komisji właśnie złożonych z członków tego towarzystwa. Pierwszy raz od tego roku była nagroda zatytułowana Księga Prospera i ocenialiśmy wszystkie spektakle festiwalu, czyli nie tylko nurt główny albo szekspirowski, ale również ten nurt zagraniczny i po obejrzeniu wszystkich spektakli jako jeden z jurorów też mogłam mieć jakby wpływ na tą nagrodę. Mój głos także się liczył i ku mojej satysfakcji wygrał spektakl, który najbardziej, powiedzmy, mnie zadowolił pod względem artystycznym, takim treściowym, pod względem odczytania Szekspira, doborów środków wyrazu.
Czyli co to było?
Był to, mhm, był to Divadlo Radost z Brna, czyli w tłumaczeniu Teatr Radość.
Mhm. Mhm.
Pokazali Hamleta w bardzo wdzięcznej formule, metodą teatru w teatrze.
No proszę.
Wędrowna trupa przybywa do miasteczka, żeby zagrać Hamleta. I wszystko działo się w konwencji teatru formy, teatru lalkowego, ale również teatru dramatycznego. Był śpiew, była gra na instrumentach. Podziwiam zespół za, za kunszt i wokalny, i, i muzyczny, i aktorski, ponieważ oni wszyscy grali na instrumentach, wszyscy śpiewali, wszyscy świetnie podawali tego Szekspira. Ja uwielbiam, jeśli w spektaklach, które oglądam, wybrzmiewa historia. Troszkę muszę powiedzieć, że jestem już przesycona teatrem postdramatycznym, który jest taki rozczłonkowany, jest taka struktura kolażowa, bardzo roz, rozsypana. Ten ciąg przyczynowo-skutkowy nie istnieje. A tutaj wręcz odwrotnie, dostałam właśnie taki teatr, którego już jest coraz mniej, czyli dobrze, rzetelnie opowiedziana historia, nawet dla ludzi, którzy nie czytali Hamleta albo czytali go dawno temu, była to sprawnie opowiedziana historia, ale jeszcze był dodany taki kontekst autorski, coś, coś nowego o tym Hamlecie zostało powiedziane i to jest coś, czego, czego ja bardzo poszukuję w teatrze,
I,
Czyli to była wielka radość.
żeby te... Wielka radość, tak,
Wielka radość.
i ten Szekspir tak ci towarzyszy cały czas chyba i my też będziemy mieli okazję zobaczyć twój sposób
<laughs> dokładnie. Tak. Mhm.
I to dla nas będzie radość.
postrzegania Szekspira. Bardzo jesteśmy ciekawi. Spektakl już niedługo, tajemniczy tytuł H dwa O, ale cóż się kryje pod tą nazwą?
Tak. Tytuł ma dwojakie znaczenie. Jest skrótem od imion dwóch bohaterów, których gramy, czyli Hamlet i Ofelia. Tak naprawdę z tej sztuki wyciągnęliśmy tylko ich relacje. Pokazujemy tylko i wyłącznie postać Hamleta, Ofelii i historię ich miłości. Ale ten jakby skrót, wzór chemiczny to nawiązuje do wody, czyli do sposobu, w jaki Ofelia poniosła e, śmierć.
Ale ja wiem, że też bardzo ważnym bohaterem całej tej opowiadanej przez was historii jest również publiczność.
Tak, publiczność jest naszym trzecim aktorem.
I sami nie wiemy, jak to wszystko się skończy.
Tutaj muszę... <laughs> Dokładnie. Publiczność absolutnie ma tutaj głos decyzyjny, może wpływać na, na losy bohaterów, może zdeterminować zakończenie i tak naprawdę każdy możliwy zwrot akcji. Po prostu dajemy tej publiczności głos. A dlaczego? Zakładając Teatr Strefa Otwarta, zainspirowani naszym profesorem ze szkoły teatralnej, postanowiliśmy pokusić się o rekonstrukcję metod pracy aktora elżbietańskiego, czyli przywołać niektóre sposoby konstruowania teatru, jak na przykład, że widz miał właśnie ten głos decyzyjny, że on mógł krzyknąć do aktora jeszcze raz, albo nie podoba mi się, powiedz jeszcze raz ten monolog, albo złaź ze sceny, albo po prostu ten widz wcinał się w akcję i determinował tą grę aktorską. Nawet słyszałam...
Albo jeżeli pójdziemy jeszcze dalej, to będzie taki troszkę chór u nas.
A dokładnie, dokładnie można jeszcze...
I na pewno nikt nie będzie krzyczał złaź ze sceny.
<laughs>
Nie.
<laughs> Aniu, pięknie opowiadasz.
Tak.
Moglibyśmy tak słuchać twojej opowieści bez końca, ale niestety musimy powolutku kończyć nasz program.
Aha. Oczywiście.
Zapraszając, jeszcze raz przypomnijmy, w ostatnią niedzielę sierpnia, dwudziestego ósmego o godzinie siedemnastej w Parku Świętojańskim.
<laughs> Niezwykłe wydarzenie.
Każdy może być aktorem.
Tak.
<laughs> Każdy może być aktorem.
Dokładnie.
Przychodźcie, zapraszamy. H dwa O w roli głównej twórczość Szekspira.
A żeby Państwa zachęcić, to taki krótki pokaz, co też nas czeka już wkrótce.
Mhm. A ja tylko dodam, że naszym gościem była Anna Rakowska, z którą spotkamy się już niebawem w Radomsku. Wracaj szybciutko po urlopie, wypoczęta, bo przecież kolejny sezon artystyczny przed nami wszystkimi.
Dziękuję. <laughs> Tak.
Dziękuję bardzo.
Nie mogę się już doczekać.
Mhm, my również.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Jolu, to co?
Dziękuję serdecznie.
Oglądamy teraz, oglądamy teraz album zdjęć.
Tak jest.
I oczywiście zapraszamy za tydzień, jak w każdy czwartek o godzinie osiemnastej premierowo program Kultura ma głos.
Kultura ma głos.